Za nieco ponad tydzień, 15 września, wygasa wprowadzone w kwietniu embargo na import produktów zbożowych z Ukrainy. Jego przedłużenia przez Komisję Europejską domaga się piątka tzw. państw przyfrontowych, czyli Polska, Węgry, Rumunia, Bułgaria i Słowacja. Mają oni jednak coraz mniej sojuszników wśród reszty państw członkowskich Unii Europejskiej, zaś politycy ukraińscy co chwila wyrażają głośne niezadowolenie z powodu całej sytuacji. Teraz wiceminister gospodarki Ukrainy Taras Kachka postawił ultimatum. W przypadku przedłużenia embarga Ukraina uda się po pomoc do Światowej Organizacji Handlu, WTO. Z pełnym szacunkiem i wdzięcznością dla Polski, jeśli po 15 września zostaną wprowadzone jakiekolwiek zakazy, Ukraina złoży pozew przeciwko Polsce i Unii Europejskiej do Światowej Organizacji Handlu, zapowiedział polityk w rozmowie z serwisem Politico. Dodał, że mowa jest tutaj o systemowym zagrożeniu dla interesów Ukrainy. Według ustaleń Politico w tym momencie Komisja Europejska nie skłania się ku przedłużeniu zakazu, nie ma też dla tego poparcia w innych państwach Unii. Analiza komisji z 27 lipca miała wykazać, że embargo w Polsce i reszcie przyfrontowych państw nie wywarło niekorzystnego wpływu na rynek reszty państw członkowskich. Przypomnijmy, że umowa umożliwia tranzyt ukraińskiego zboża przez wschodnie państwa Unii Europejskiej do innych państw członkowskich oraz krajów trzecich. Z dokumentu wynika, że od czasu wprowadzenia porozumienia w kwietniu eksport pszenicy i kukurydzy w maju i czerwcu spadł, a pomimo wzrostu importu zbóż z Ukrainy od czasu wybuchu wojny półtora roku temu sytuacja na rynku Unii Europejskiej jest raczej stabilna. Tymczasem wysoki rangą polski urzędnik wprost przyznał w rozmowie z serwisem, że wygaśnięcie embargo przed wyborami parlamentarnymi 15 października będzie ogromnym problemem dla rządu PiS. Powodem wprowadzenia środków ograniczających na poziomie Unii Europejskiej był fakt, że rolnicy zaczęli blokować drogi i terminale, a my musimy unikać sytuacji, w której zdesperowani rolnicy lub radykalni przywódcy związków zawodowych rolników wykorzystują tę sytuację, stwierdził. Z wypowiedzi urzędnika wynika, że PiS obawia się wręczenia przedwyborczego prezentu związanemu teraz z Koalicją Obywatelską Michałowi Kołodziejczakowi i jego Agrounii. Czas wyborów to moment, w którym niektórzy politycy, niektórzy przywódcy radykalnych organizacji mogą wykorzystać sytuację, na przykład do zablokowania dróg lub zablokowania terminali. Zatem zdecydowanie musimy zmniejszyć, powiedzmy, liczbę czynników, które mogłyby im pomóc, dodał rozmówca Politico.